Zobaczył i uwierzył, zobaczył i uwierzył. Te dwa słowa są tak niezmiernie ważne w dniu dzisiejszym, że warto się zatrzymać nad nimi i przejąć, zobaczyć i uwierzyć, zobaczył i uwierzył. Święty Piotr, gdy wszedł do wnętrza grobu. Nie wiem, czy wcześniej już tam był. Tego ewangeliści nie zanotowali. Wiemy, że znalazł miejsce spoczynku, swego doczesnego spoczynku. Pan Jezus, Jego ciało doczesne, zrodzone z Maryi Dziewicy. W tym samym miejscu, gdzie został ukrzyżowany, bo Golgota znajdowała się otoczona pięknym ogrodem. To takie nawiązanie do tego pierwszego ogrodu, w którym człowiek został zasadzony, rajem. I w tym grobie jeden z faryzeuszy, taki kryptouczeń Jezusa Chrystusa, podobnie jak Nikodem, słuchał go, przejmował się tym, co usłyszał, wierzył Jezusowi Chrystusowi, podziwiał go, no ale jednocześnie z obawy przed kolegami, przed środowiskiem, w którym żył, nie uzewnętrzniał swojej, no niech będzie co najmniej sympatii, uznania wobec Jezusa Chrystusa. Józef z Arymatei. Ale prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie i kiedy trzeba było złożyć umęczone i zabite, martwe ciało mistrza, to użyczył mu, no w ludzkim mniemaniu tej ostatecznej gościnności. Dał mu miejsce w swoim grobie. To naprawdę piękne zachowanie. Tym bardziej, że pogrzeb odbywał się w pośpiechu. Jednak rodzina Jezusa z Nazaretu musiała być rodziną ubogą, skoro nie byli na tyle, mój Boże, przemyślni, zabezpieczający swoją przyszłość, że nie wykupili, nie zadbali, nie wykopali, nie wydłubali w skale grobu dla siebie, tak na wszelki wypadek, żeby dzieci i ich kuzyni nie mieli, no właśnie, kłopotu. Tak jak to czasami można zobaczyć na cmentarzach, że ludzie mają bardzo dobre zdrowie, cieszą się bardzo, już na wszelki wypadek już kwatera tam jest przygotowana, żeby rodzina nie miała kłopotu z nami po śmierci naszej.
Pan Jezus skorzystał z gościnności, tej ludzkiej, ostatecznej gościnności w grobie Józefa z Arymatei. I nie wiemy, czy święty Piotr tam był wcześniej. Pewnie był. Ale jako pierwszy wszedł do grobu, zobaczył chusty Mary pogrzebowe, chustę, która była na głowie. Jak słyszymy, taki wielki detal, bardzo precyzyjnie określony, że to, co założyli na głowę, krwawiącą głowę Jezusa z Nazaretu po jego śmierci, zauważyli, że jest złożona bardzo elegancko i położona w jednym miejscu. Tak puszczając wodze wyobraźni, już widzę tą chustę złożoną w kostkę. Wiemy z dzisiejszych świadectw, że chusta znajdująca się w Manoppello we Włoszech, zrobiona z bisioru, to coś bardziej delikatnego i coś bardziej unikatowego aniżeli jedwab. Taka przeźroczysta tkanina zrobiona z włókien, które no właśnie produkują małże tylko i wyłącznie w okolicach Sycylii. Z tego robi się ten materiał, bardzo drogi. Ta chusta była złożona no właśnie w jednym miejscu. Wszedł, zobaczył i uwierzył. W co? Widział grób pusty, który przecież przed 3 dniami niespełna był pełen. Mieli w pamięci, bo przecież z daleka oglądali. Święty Jan Apostoł był bardzo bliziutko, on to oglądał bezpośrednio. Pozostali apostołowie przyjęli bezpieczną odległość, ale widzieli, co się działo. Widzieli zmaltretowane, umęczone, odarte ze skóry ciało Jezusa Chrystusa, porozrywane całe. Tak gdzieś snując refleksję w Wielki Piątek, czasami mamy do czynienia z ludzkim ciałem, które jest zniszczone przez chorobę, przez życie, przez wiek. Ale ciało Jezusa Chrystusa było zdrowe, ono zostało zniszczone przez człowieka, przez człowieka, przez nas, przez nasze grzechy. To dobrze o tym również już wiemy. A więc apostołowie dokładnie widzieli i wiedzieli, co zostało pochowane w gościnnym grobie Józefa z Arymatei. Płótna tam będące były tego dostatecznym świadectwem, nie były lśniąco białe.
Ale były absolutnie oznaczone krwią Jezusa Chrystusa. Wszystko to, co było na nim, odcisnęło się na tych płótnach. Całość z Turynu jest tego świadkiem. Ale grób był pusty. Maria Magdalena, która usłyszała jako pierwsza dobrą nowinę z ust anioła, żeby nie szukali żyjącego wśród umarłych, w pierwszym odruchu powiedziała, że nie ma Pana, że grób jest pusty. Że jakiś wysłannik jej powiedział, że zmartwychwstał, ale to się ludziom w głowie nie mieściło, dlatego że jeszcze nigdy na własne oczy nie mogli oglądać tego typu wydarzenia. Zresztą każdy z nas stoi dokładnie przed taką samą ścianą niewiedzy, domysłów. Wiemy, że Pan Jezus zmartwychwstał, ale jak to wyglądało, to mieści się w tym jednym słowie, w tym jednym stwierdzeniu, które tak bardzo często używamy na każdej mszy świętej. Oto wielka tajemnica wiary. Zmartwychwstanie nie polegało na tym, że Pan Jezus porzucił jedno ciało, a wziął sobie drugie, bo gdyby w ten sposób było, to grób nie byłby pusty. I ci, którzy w swoich właśnie poglądach na świat mówią o reinkarnacji, dokładnie to właśnie mają na myśli, że człowiek się przesiada z jednego zepsutego modelu cielesnego i wchodzi w drugi, taka wędrówka dusz. Zmartwychwstanie absolutnie rozbija tego typu, bądź co bądź jednak błędną tezę, oderwaną od rzeczywistości. Człowiek nie zrzuca żadnego balastu z siebie. Nasze ciało nie jest balastem, chociaż niejednokrotnie odczuwamy ciężar, którym on jest. Nie chodzi o fizyczną masę, wagę, ale chodzi o trudności, których doświadczamy, nie tylko radości, które nasze ciało jest źródłem, ale również różnego rodzaju trudności, bólu, cierpienia, strachu, obawy. Człowiek ujmoże na widok igły, która się zbliża do jego ciała, zaczyna się napinać ze strachu, z obawy. Boimy się, no właśnie, że ktoś uszkodzi nasze ciało.
A więc to, co apostołowie zostawili w gościnnym grobie Józefa z Arymatei, to zostało poddane jakiemuś przedziwnemu procesowi, o którym tylko i wyłącznie Bóg wie. Wiemy dobrze, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli potrafi powołać człowieka do istnienia z niczego, bo przecież taka jest geneza człowieka i świata, na którym żyje. Bóg nie stworzył tego z czegoś, ale stworzył to z niczego. Wszechświat powstał tylko i wyłącznie z Bożego zamysłu, z niczego, z nicości. Natomiast tajemnica mówiąca o zmartwychwstaniu ciała, o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, mówi dokładnie o tym, że to, co apostołowie z nabożeństwem, z szacunkiem, ze czcią i z bólem położyli w grobie, właśnie to ciało zmartwychwstało. Z chwilą śmierci nie nastąpił rozwód bóstwa Jezusa Chrystusa, bóstwa Syna Bożego z człowieczeństwem Jezusa z Nazaretu. Ta unia, ta jedność jest nierozerwalna, trwa nadal. A więc zmartwychwstało, powstało z martwych to, co w Wielki Piątek z nabożeństwem zostało złożone w grobie. To jest dla nas informacja, prawda, która jest obecna w tych prawdach zaakceptowanych, wziętych, przejętych od Boga, które nazywamy wyznaniem wiary. Tam jest ten taki punkcik pod koniec. Wierzę w ciała zmartwychwstanie, w odpuszczenie grzechów, w ciała zmartwychwstanie. To nie tylko dotyczy ta prawda Jezusa z Nazaretu, pierwszego z nas, ale nas wszystkich. Tak. To ciało, które dźwigamy w naszym życiu, które jest naszym takim doczesnym mieszkaniem. To, o czym mówimy, to jest moje ciało. To jestem ja, to jest moja ręka, to jest moje oko, to jest moje ucho, to mój język, to moje wnętrze, moje trzewia, to moje serce. To wszystko nie jest przeznaczone po to, żeby zgniło przed naszą zasłoną. Przecież dzisiaj wielka uroczystość. Chociaż, uwaga, doświadczamy tego, że rozsypuje się jakoś tak powolutku dom naszego ziemskiego zamieszkania.
Doświadczamy tego odrobinę, rozłożone jest to w czasie, czego Pan Jezus doświadczył błyskawicznie. On od ludzi, a my, no mój Boże, w wyniku procesów życiowych. I to, co z pobożnością, z wdzięcznością, z szacunkiem zostanie za jakiś czas złożone w grobie, to to zmartwychwstanie. To z szacunkiem zostanie podniesione ze zniszczenia przez tego samego Boga, który nas wymyślił, który nas stworzył i który powołał nas do tego, abyśmy mieli udział w Nim, żebyśmy byli zasadzeni nie tylko i wyłącznie na ziemi, w jakimś pięknym ogrodzie, w raju, ale żebyśmy byli zasadzeni w Bogu, zakorzenieni w Nim, to znaczy czerpiący pełnymi garściami istnienie z Niego, który istnieje tylko i wyłącznie sam z siebie, nie jest uzależniony od kogokolwiek innego. My tak, od Boga. Dlatego bardzo Was serdecznie proszę, zerknijcie w wolnym czasie, będzie nam grób towarzyszył ten, który mamy teraz w tej świątyni, który ma być, no właśnie, przedmiotem oglądu naszego, modlitwy, kontemplacji, no właśnie, tego przyglądania się po to, żeby uwierzyć. Zobaczył i uwierzył. Przyglądajmy się temu, co tam jest. A co tam jest? No właśnie streszczenie Ewangelii. Tam nie ma żadnego słowa, nic nie ma napisanego w tym roku. Żadnego hasła. Jest tylko i wyłącznie obraz, treść, zasłona przybytku, która rozdarła się na dwoje. To nawiązanie do tego najświętszego miejsca w świątyni jerozolimskiej. Kiedy czytaliśmy relację ewangeliczną Wielki Piątek, to tam była ten moment, kiedy już, no właśnie, człowieczeństwo Jezusa Chrystusa zostało rozerwane przez człowieka. Zasłona przybytku została rozerwana na dwoje. To, co, no właśnie, co było niewidoczne dla ludzkich oczu, niedostępne. W tym kontekście Boga nikt nigdy nie widział. Między nami a Nim jest jakaś przedziwna przepaść, kotara, zasłona, która została, no właśnie, w tym rozerwanym człowieczeństwie Jezusa z Nazaretu odsłonięta przed ludzkimi oczyma. Co tam widzimy w tym właśnie, w tym miejscu świętym, najświętszym, jakim jest serce, wnętrze Jezusa z Nazaretu, Boga, człowieka? My widzimy, że w Nim jest mieszkań wiele.
Że dla każdego z nas przygotowane tam jest miejsce. Dla nas, dla mnie. I w tej dzisiejszej, w tegorocznej dekoracji wielkanocnej, no właśnie możemy zobaczyć odrobinkę, no właśnie zerknąć trochę, uświadomić sobie zawartość Bożego Serca, zawartość bóstwa, Boga, żeby zobaczyć, że no, jest tam również i miejsce dla nas. W domu mojego Ojca, który jest w niebie, jest mieszkań wiele. Dlatego niech ten czas, długi, bardzo długi czas Wielkiej Nocy, wielkiego świętowania i urzeczywistniania tej prawdy, że Pan Jezus był umarły, a zmartwychwstał, niech nam posłuży właśnie do tych dwóch rzeczy, tej jednej rzeczy, do patrzenia. Byśmy patrzyli z ciekawością, z zainteresowaniem, z tęsknotą, a zobaczywszy, abyśmy wzrastali w wierze. Podniósł oczy ku niebu, do Ciebie Boga, swojego Ojca Wszechmogącego. I dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich w swoje święte i czcigodne ręce. Ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Bogu niech będą dzięki, alleluja, alleluja. Otrzyjcie już łzy płaczący, żale z serca wysujcie. Wszyscy w Chrystusa wierzący, weselcie się, radujcie, bo zmartwychwstał samowładnie, jak przepowiedział dokładnie. Alleluja, alleluja. Bo zmartwychwstał samowładnie, jak przepowiedział dokładnie. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi, alleluja. Darmo kamień wagi wielkiej Żydzi na grób toczyli. Darmo dla pewności wszelkiej zbrojnej straży użyli. Na nic straż pieczęci skała. Alleluja, alleluja.